Stań prosto w lekkim rozkroku. Złap sztangielki podchwytem. Weź wdech i zginając łokcie, przenieś jedną sztangielkę w górę. Gdy sztangielka znajdzie się na maksymalnej wysokości, mocno napnij biceps na około dwie sekundy. Następnie wraz z wydechem wolnym, płynnym ruchem przenieś sztangielkę do pozycji wyjściowej. Następnie to samo zrób z drugą sztangielką. Odżywki i suplementy online.